Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę Wam zawartość pudełka gry Ucho Króla. Mamy tak, co my tu mamy w ogóle? Wprowadzenie, elementy gry, cel przygotowania, czyli jakaś instrukcja obsługi. Co tutaj mamy? A, tutaj mamy opis kart. Każda karta jest opisana oraz przykładowa tura gracza, a także karty do gry. Jak widać, na każdej karcie jest praktycznie multum informacji. No ale cóż. Także mamy karty, instrukcję, opis, pudełeczko. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.